Kosmiczny Mecz Nowa Era to bardzo dobry film. Jeśli chodzi o trailery, to nie spoilerują za dużo, przynajmniej te, które ja oglądałem. Naprawdę marketing tego filmu jest bardzo dobry. Ten film ma fanserwis, ale jest to fanserwis robiony w dobry sposób. Na przykład mamy jakąś postać, która się pojawia dosłownie przez kilka sekund i później już się nigdy nie pojawia. Ale to, co ta postać mówi, pasuje do jej charakteru, który znamy i to ma sens po prostu. To jest z takimi nawet dwoma postaciami, bym powiedział, które się pojawiają w tym filmie przez kilka sekund raptem. Ale fajne nawiązanie, ma sens, pasuje, jest po prostu fajne i tyle. Jednak jeśli chodzi o większość postaci, to są one po prostu w tle. Tak, jeśli patrzysz tylko na pierwszy plan, to ich nie zauważysz. Ale jeśli popatrzysz na widownię, no to zobaczysz kilka postaci, które możesz znać. Fanserwis w tym filmie bardzo dobry, nie jest robiony chamsko, nie jest robiony na siłę, jest robiony po prostu w dobry sposób. Sam w sobie film ma piękną wiadomość, mianowicie bądź sobą i pozwól innym być tym, kim chcą być, co jest w tych czasach trudne. Ten film przekazuje tą wiadomość w dobry sposób. Konstrukcja fabuły jest dobra. Nawet mamy wcześniej ustalone wydarzenia, które mają wpływ na późniejszą część filmu. A sam w sobie film nie jest aż tak przewidywalny, jak mógłby być. Żarty ogólnie są dobre, chociaż mamy jeden albo dwa cudowne żarty w tym filmie, w tym jeden z Michaelem Jordanem. Naprawdę świetny żart, chociaż w sumie byłem jedyną osobą, która go skumała. Jednak potem mamy wyjaśnienie tego żartu i wtedy ludzie na sali zaczęli się śmiać. Chociaż w tym filmie zauważyłem błąd, ponieważ w tym filmie mamy powiedziane, że Michael Jordan grał w koszykówkę, a tak naprawdę wszyscy wiemy, że był prezydentem.
Who's your president?
Uh, Michael Jordan!
Product placement w tym filmie jest znikomy. Naprawdę, jedyny product placement, który znalazłem, to product placement Nike'a, jednak pojawia się tylko dwa razy w filmie, z czego jeden raz pojawia się na koszulkach. To nie za bardzo się liczy. Naprawdę, mogło być o wiele gorzej. Film ogólnie nie ma daty ważności. W sensie nie mamy jakichś popkulturowych nawiązań, które, nie wiem, za pięć dziesięć lat przestaną być śmieszne. Nie. Ten film jest tak samo śmieszny teraz, jak będzie za, nie wiem, dziesięć dwadzieścia lat. Nawet, co ciekawe, w dubbingu nie mamy jakichś nawiązań typu ty dzbanie, ten typ tak ma i tak dalej. Nie, tego po prostu nie mamy. Ten film dalej będzie aktualny za kilka lat. Co prawda mamy duba, ale to jest zrobione właśnie bardziej jako prześmiewanie wpychania takich popkulturowych odniesień do filmów. No i również w filmie pojawia się Big Chungus, jednak, co ciekawe, nie jest zrobiony jako mem, a bardziej jako nawiązanie do oryginalnego filmu, no bo nie wiem, czy wiecie, ale Big Chungus jako mem właśnie wywodzi się z tego filmu z Królikiem Bugsem i co ciekawe, był to pierwszy film, w którym Królik Bugs dostał swój ikoniczny wygląd. Wcześniej wyglądał tak. No i ktoś po prostu zrobił screena, no i zrobił z tego mema Big Chungus. Jednak w tym filmie jest to nawiązanie właśnie bardziej do tego filmu z myśliwym Elmerem, aniżeli do samego mema. Nawet w tej scenie Królik Bugs mówi właśnie jak Elmer. I nawet gdyby Big Chungus nie stał się memem, no to ta scena wciąż byłaby śmieszna, wciąż miałaby sens i najpewniej wciąż by się w filmie pojawiła. Nie mamy tutaj odniesienia, że na przykład, nie wiem, Królik Bugs zjada LeBrona Jamesa, zmienia się w Big Chungusa i rośnie. Nie, po prostu to jest nawiązanie do tego oryginalnego filmu. Ten film zestarzeje się dobrze. W tym filmie nie mamy żadnych cringe'owych akcji, takich jak flosowanie chociażby i tak dalej i tak dalej, co chociażby mieliśmy w Sonicu. Tak, Sonic to jest bardzo dobry film, ale po prostu podczas tej sceny można było czuć niezły cringe, a tutaj tego nie mamy, ani nie mamy nic podobnego. Poza tym, pewnie kojarzycie ten oklepany do bólu schemat, gdzie mamy dwie drużyny, dobrą i złą. I ta dobra drużyna wygrywa. Wtedy ta zła drużyna zaczyna oszukiwać, jednak mimo to dobra drużyna ostatecznie zwycięża, grając fair. To jest w prawie każdym filmie typu postać kontra postać i też czasem w serialach się pojawia. Tutaj tego nie mamy i to jest miła odmiana. Również często w filmach mamy postać wszechmogącą, która może zrobić wszystko, jednak tego nie robi. Tutaj również mamy taką postać, która na początku również nie robi za wiele, ale potem używa swoich mocy, żeby coś zrobić. I to w zasadzie jest odświeżające. C G I jest piękne, niektóre ujęcia były robione pod wersję trzy D, jednak to nie jest problem. Muzyka jest świetna, polski dubbing też. No i ogólnie to jest na chwilę obecną jeden z moich ulubionych filmów. Ja ogólnie dużo zwariowanych melodii nie oglądałem, poza Looney Tunes dwa tysiące jedenaście. Uwielbiam, świetny serial, polecam. Jednak wiem, na czym się opiera humor Looney Tunes. I w tym filmie możemy znaleźć klasyczny humor Looney Tunes, który jest zrobiony dobrze. To jest dobrze zrobiony humor kreskówkowy i mamy również kilka fajnych, nowych kreskówkowych rozwiązań. W sensie, wiecie, scen, w których mamy kreskówkową logikę. W tym filmie mamy nawiązania do innych filmów, ale nie jest ich za dużo i nie są one chamsko wciśnięte na siłę, tylko są zrobione w sposób bardzo fajny. Ogólnie ten film to jest perfekcyjny miks pomiędzy live action a animacją dwa D. I również ten film robi coś, czego SpongeBob na suchym lądzie nie zrobił. SpongeBob na suchym lądzie obiecywał nam piękną animację trzy D połączoną z live action, jednak większość filmu to animacja dwa D. Tutaj praktycznie pięćdziesiąt procent to jest live action plus C G I, a pięćdziesiąt procent to jest animacja dwa D. Wszystko jest idealnie zbalansowane. Niektóre napisy w tym filmie zostały przetłumaczone, tak jak w filmie Naprzód. Świetny film swoją drogą, polecam. Chociaż co ciekawe, również w zwiastunie pojawiły się niektóre przetłumaczone napisy, których nie ma w filmie, Ale to nie problem. Ja ogólnie nie jestem jakimś wielkim fanem sportu i również nie widziałem pierwszej części Kosmicznego Meczu. Po prostu przyszedłem na ten film, aby się dobrze bawić. I ten film spełnił moje oczekiwania. Jeśli nawet nie widzieliście oryginalnego filmu, to bez problemu zrozumiecie fabułę. Gorąco wam ten film polecam. Na dobrą sprawę nie mam się do czego przyczepić, chociaż jest jedna według mnie niewykorzystana okazja. To nie jest spoiler. Mianowicie jest jedna postać, która jest robotem i ta postać ma brodę. I ta broda jest po prostu normalną ludzką brodą. I to jest troszeczkę według mnie niewykorzystana okazja, no bo można było zrobić, że to jest broda z jakichś kabli, z metalowych rur. Można było zrobić, że to jest holograficzna broda. Tutaj można było się tym pobawić, ale oczywiście to nie jest jakiś duży błąd czy coś w tym rodzaju. Szczególnie biorąc pod uwagę, gdzie się dzieje akcja filmu, to ma jak najbardziej sens. W sumie wiecie co? Szkoda, że Disney nie robi takich filmów. To znaczy, gdyby Disney to robił, to by robił tylko dla kasy. Najpewniej ten film byłby porażką, no i byłby pewnie bardzo zły, ale jakaś część mnie chce zobaczyć doktora Dundersztyca, który spotyka Billa Cyferkę. Albo Janko jeżdżącego na Kinaju. Ale wracając, Warner Brothers Zrobił to dobrze. Dla mnie ten film to jest sequel Playera One. Ready Player One to był epicki crossover, który również otrzymał dużo hejtu z jakiegoś powodu, a ten film również otrzymał hejt, tak naprawdę bez powodu. I również w Player One chociażby mieliśmy poziom z King Kongiem, Rexy i chociażby Lśnienie. Tak samo różne postaci z gier się pojawiły. Tutaj mamy Matrixa, Mad Maxa i również różne postaci się pojawiają. Jednak w obu filmach nie jest to chamsko zrobione, tylko są to fajne, krótkie nawiązania i nie jest tego za dużo. To film o całym uniwersum filmowym Warner Brothers, ale nie jest robiony tylko dla kasy, tylko jest robiony z serduchem i pasją dla fanów. I ogólnie po prostu dla ludzi, którzy chcą obejrzeć dobry film. Złoczyńca w tym filmie, czyli Al G. Rytm, jest ok, ma spoko motywację, no ale jeśli chodzi o ten cały Goon Squad, no to jak na nich patrzycie, to pewnie widzicie generyczne postaci, które pojawiają się znikąd. Podczas gdy w filmie mamy w fajny sposób rozwiązane to, skąd się wzięli oraz mają fajne moce. Polecam iść na ten film do kina. Dla mnie to był miły powrót. No i co mogę powiedzieć? Kosmiczny Mecz Nowa Era to dobry film, który faktycznie jest filmem nowej ery.